Kajek, ze mną jest Wilk i ten, Wilku. Jak ty miałeś?
Cześć.
Wysoczek?
Wysoczek, tak, witam was wszystkich.
No, Wysoczek. No, to leci na Wysoczka kanał.
I takie tak, taktyczne, taktyczne y, granko w- na darpie w bedy.
No.
Wiecie, że cofa tak dziwnie cały czas.
Dawaj, wyskoczek.
To chłop, co mnie nawala jak hit.
Dobra, idę.
O, hitbox mi wywaliło, super. Co nie?
No.
<laughs> Jeszcze czerwony. Patrz.
No dosłownie.
Siu. Widziałeś to?
<laughs> Tak, widziałem to.
Chłopie.
Tylko był lag, że teleportowało <laughs> mnie przez chwilę, co nie?
No
Ogółem...
Ej, czy wiecie, że czerwony nam się nad łóżkiem buduje?
serio.
Wilczu, <laughs> pomocy.
Wiem.
<laughs> Ja też tu jestem.
Stoję tu, na luzie, niech skacze. Niech skacze. Jak rzuci firebola, to odbijaj. No.
To nie?
No.
No nie.
Ale chłop teraz podszedł... Chłop wyszedł z rozgrywki aż.
Tylko żółci tu zostali.
On się obsrał. On wyszedł z rozgrywki.
Żółtego Krichi Gaminga rozwaliłem. Oho, budują się na diamenty nasze. Żółci jak coś.
Ale luzie. Co chłop robi ze swoim życiem, halo?
Ja tam lecę.
Właśnie nie wiem. Weź go zabij i daj mi jego diamenty, jakbyś mógł.
Znowu lak.
Fajnie, że wisiał w powietrzu i go nie biłem. Wysoczek! A nie, to Kaieczek, kurwa.
Soczek, a nie to Kaieczek. Nie no, jest gitara, co nie panowie?
Noż, ciągle się respią tutaj.
<laughs>
E, przypominam, że to się nagrywa jak coś.
Ja pierdzielę, osiem killi mam.
No tak.
Do mnie na odcinek.
No.
<laughs> Jak coś.
Pyk, pyk, pyk.
No przecież wiem. Mówię ci.
Ty się z tego cieszysz?
Tak.
To jest dla ciebie powód do dumy?
Tak, to jest dla mnie powód do dumy, że będziesz miał więcej pracy w montowaniu, jasne.
PogChamp.
To wiesz, będziesz musiał mi wysłać do tego, do pobrania, żebym zmontował jeszcze.
No wiem, bo Kajak taki dobry i on mi zmontuje film.
Znaczy, Krystian umie montaż podobno, halo. No kurwa jeba.
Tak, umiem w montaż, aczkolwiek nie mam programu. Yy, montowałem już kiedyś, ale to na Movie Makerze, więc no.
<laughs>
Montowałeś?
Movie Makerze kiedyś montowałem.
Ja na Premiere Pro montuję.
Krystian. Krystian.
Co jest Kuba?
To też będziesz musiał wypikać te dwa słowa. I dobra, będzie trzeba od nowa to nagrać i chuj.
W końcu! Nie.
Tak.
Nie, jest gitara, co nie?
Ja to wypikam.
On to, on to ten usunie.
Ja nie umiem, ja nie umiem.
On nie ma psychy?
Dobra, to na następnej rundy będę nadupcał w myszkę jak posrany. Ej, dajcie mi złoto jakieś. No.
Dobra, już tam lecę ich wykończyć, bo łóżka nie mają, bo im rozwaliłem.
Ej, oni nie mają łóżka, wow.
No
Jeden leży, został ci ostatni jak coś.
O, G G.
<laughs> I wyszedł z gry. G G.
Krichi Gaming.
Najwięcej killi.
Ja miałem pięć.
Ja miałem sześć i tak więcej niż ty. <laughs> A,
dziesięć.
Dobra, jest jak jest.
Starszy.
A to, to gitara, to,
Ja też chcę.
Jeszcze.
to, to chłopie, to ty będziesz sobie na ten, <laughs> montując moje filmy to zrobisz.
Od boosta robię. Dobra. Tylko bym musiał oddzielić audio od filmu najpierw.
A, no to gitara, to tak
I
O nie.
można.
wszystko by miało grubszy głos, nawet klepanie i itp. I klikanie w myszkę jego.
Tego nie słychać. Wcale.
Nie, nie słychać.
Krystian buduje łóżko.
Pobieg nowela.
Kupiłbym gapa. Nie, jednak nie.
Pyk. Dobra, jestem na środku.
Też idę.
Ale lag dos-, ale lag był.
Wiesz, co jest śmieszne, bo Znowu prawie w tą dziurę, w którą wpadłem, chłopie. Zatrzymałem się przed końcem. Już jestem serio ubezpieczony na to twoje dziursko.
Kurde, serio?
Jestem u Aqua. Chce ktoś iść ze mną?
Ja się buduję na diamenty jak coś.
Ja byłem u żółtych.
Ale my jesteśmy żółci.
Drewno, endstone. Wszystko.
Ciul, no to u zielonych.
Ja właśnie zielonego jednego zepchnąłem jak coś.
Okej. A ja tam lecę. Ja się przejdę do nich.
Niegazowany, wiesz, że ja cię muszę za- zapierdolić teraz. On to wie.
Mineralny. Niegazowany.
<laughs> Zobaczcie na czat.
Weź mnie ktoś.
To Boże. Halo, many.
Okej, widzą mnie.
Dawaj im bada, dawaj im bada, niż im bada.
Steve tam.
Dawaj im bada, niż im bada.
Ja bada. Endstone mają. Dobra, łapką. Co mnie złapi? Ty czekaj, zabiorę im loot i kupię kilo. O, dobra.
To se kup. Ja wklepię typia, typa.
Kupiłem.
Udało mi się. Yy, półtorej serduszka mam, co nie?
Ej, odejdź, odejdź, odejdź! Nóżki, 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 nóżki.
Gitara jest.
Ci, co łóżko już mi zniszczyli, ja sobie biegam po mapie.
Ty, ej, wiesz co, ja od dłuższej chwili siedzę na pół serduszka.
Dobra.
Ej, w ogóle Aqua do was idzie też, to co wy na to, że ten... Ja będę gonił.
Jak to aqua?
Ej, chodź, refa ci kupię.
A, ten aqua. O, dobra. <laughs> Widzisz moje życie?
Wypier... Chile.
Widzę.
Dobra, gitara.
Ja nie widzę.
Pyk. Ja im ten.
Ja na pół serduszka jeszcze dwóch sklepałem.
Ja im zabrałem lód z piecyka i kupiłem za to kilof i im rozwaliłem.
No. Wiem, widziałem, widziałem to, widziałem to. To było szybkie.
Trzy staki plan.
To było szybkie.
Szybkie jak Kuby pal.
Ja.
Gdzie są aqua?
Nawalem ich.
No dobra.
Krystian! Nie kradnij, kurwo.
No, ej,
<laughs> Wszyscy
Jeszcze mnie rzuciłeś.
teleportowało mnie.
spadli.
Teleportowało mnie, ale ty dwóch zabiłeś. Ja ci nic nie ukradłem.
Rzuciłeś mnie.
Ja?
Oni polują na mnie.
<laughs> Tak. Mówię ci, rzuciłeś mnie.
Dobra. Spoko, jak tam uważasz? Nie zauważyłem wcześniej tej dziury.
Dobra, chłop spadł.
Ale że wełny nie mam.
Panowie, mam plan. Mam plan. Wiecie, jaki kurwa sprytny. Idę tam.
Kolejne słowo do wypikania, co?
Ja tam byłem już. Oni mają tam endstone'a i drewno.
No wiem, dlatego kupiłem kilof sam. To jestem smart boy.
Smart boy. A, super. Znowu nie mogłem ich bić. Oraz to też się nagrało.
Nie kłam.
Nie no, obejrzyj sobie później odcinek i zobaczysz, że ich nie mogłem bić. Kajek też zobaczy.
No.
A tu się okazuje, że tak streamuję w trzydziestu F P S-ach.
No nie.
To kolejne dziecko co troluje, że niby ma Z W.
Ha.
No.
Powiadasz, że to jest troll taktyczny?
No, kurwo jebana!
<laughs> Kolejne dwa słowa.
O nie, coś będzie pikane.
sto siedemdziesiąt...
Tak. Na moim odcinku to będzie więcej roboty, co nie?
sto...
Nie no, ogarnij się.
Wiecie... Na... Czemu mi ping z trzydziestu skoczył do dwustu? A na speed teście miałem dwanaście. Nie wiem, to jest przykre.
No i znowu ich bić nie mogłem.
Ja zbieram na Sharpnessa.
O, widzę, że nagaz- nie, niegazowany napisał, że już jest.
Dobra.
Ja tam się na diamenty jedno dobudowałem chyba, albo na dwa, nie wiem, chyba jedno. Jedno.
Dobra, mam na Sharpa. Żebym nie spadł.
No to kupuję, ja tam do nich lecę jak coś.
Wysoczek, czekaj, idę z tobą. Chodź, Wysoczek we dwóch.
Dobra, spokojnie, ja tam nie skaczę od razu, co nie?
Ale jestem kogoś... Spójrz, obróć się.
Właśnie się oboj- obejrzałem, żeby zobaczyć, gdzie jesteś.
Ja tego na moście mam, dobra.
Ile macie kili?
Mam kilof. Mam kilof, ze sześć.
No to dawaj kilofem. Y, ja mam osiem.
Fuck!
Ja mam cztery.
Gnoju!
Udało ci się?
Zbudowałem się w ich łóżku.
Yy, nie widzą cię! Oni się patrzyli, gdzie ty jesteś!
Fuck! Muś... Czemu go nie biłeś wcześniej? Chłopie, ja już ich łóżko tam miałem.
Ja już umarłem, ja już umarłem. Kajak tam wleciał.
Ich łóżko tam miałem już, kajek.
W sensie, no, nie wleciał.
Podał Discorda.
Mam suba, zapraszam na mój kanał i elo.
Link do kanału w opisie.
Nara. A ja nie mam
O, macie pik.
Nara.
kanału, bo jestem